Przedstawiam Wam klawiaturę Dark Project ALU87B Delta, owoc współpracy z marką ZG Fusion, założoną przez cenionych technologicznych youtuberów Ziemniaka i Grzegorza Rycko. To połączenie pasji i doświadczenia zaowocowało urządzeniem ważącym ponad 1500 gramów, łączącym elegancję z wyjątkową trwałością. Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mam dla Was niesamowity odcinek, coś wspaniałego. Słuchajcie, no przyszła do mnie długo wyczekiwana paczka. Ja już wiem, co jest w środku, ale nie ukrywam podekscytowania, bo jestem naprawdę bardzo przejęty to, co do mnie tutaj przyszło. Powiem tak, no paczka jest naprawdę bardzo ciężka. Aż sam jestem w szoku, że tak dużo waży. Tego się nie spodziewałem. Po tytule filmu już pewnie wiecie, co to jest, więc nie będę przedłużał. I tak, to jest najnowsza klawiatura od Ziemniaka. Słuchajcie, no dobra, otwieramy tą pakę i zobaczcie na to, jak piękne jest to opakowanie. Tak, moi drodzy, to jest klawiatura Delta Dark Project powered by ZGF. Piękne, piękne opakowanie. Może zanim rozpieczętujemy i zaczniemy przygodę z recenzją, no bo ten odcinek będzie niejako recenzją tej klawiatury. Dość specyficzną recenzją, bo ja też jestem dość specyficznym użytkownikiem. Nie jestem graczem, bardziej twórcą. Dużo montuję, dużo tworzę w programach od Adobe, więc będę testował tą klawiaturę pod tym kątem. Czy jest ona odpowiednia dla takich osób jak ja, które mniej grają, a więcej tworzą. O tym się przekonamy za moment, ale najpierw krótka historia tej klawiatury. Jest taki youtuber Ziemniak, jeden z popularniejszych youtuberów technologicznych. No i ta dwójka ancymonów wykminiła taką piękną klawiaturkę. Tych klawiatur jest nieco więcej. Link do wszystkich zostawiam Wam w opisie tego filmu. Co najważniejsze, te klawiatury są bardzo, bardzo tanie. Są doskonałym pomysłem na prezent świąteczny pod choinkę i nie tylko. No i w swojej klasie tak naprawdę według mnie nie mają konkurencji i to jest ich ogromny plus, ale tych plusów myślę, że będzie dużo, dużo więcej. Już zaczynając od pudełka, ja się nie mogę doczekać, kiedy otworzę, kiedy rozpakuję to piękne pudełko. Dosyć minimalistyczne. Tutaj mam oczywiście rysunek tej klawiatury. Mnóstwo detali, mnóstwo smaczków. Kolaboracja z Ziemniakiem i Grzegorzem ZG Fusion. Mnóstwo informacji.
Zobaczcie tutaj, no tak wyglądają technikalia. Jest to dokładnie model ALU87B Delta. No i dlaczego tak ciężka jest ta paczka? Ponieważ jest ta klawiatura z odlewu z aluminium. Tak, moi drodzy, no to w tym przedziale cenowym raczej się nie zdarza. Ja przynajmniej nie spotkałem się z tak ciężką klawiaturą. Oczywiście jest to klawiatura mechaniczna. To za moment sobie wszystko przejrzymy. Najpierw taka jeszcze tutaj informacja. Onionite, czyli ALU87B, ALU87B Gamma i Sigma. Jest tych modeli no kilka, kilka, także w opisie macie link. Tam wszystkie możecie sobie przejrzeć. Ale myślę, że tutaj tych dodatków będzie znacznie, znacznie więcej. Bardzo mi się podoba te opakowanie, chyba jedno z najpiękniejszych, jakie widziałem ostatnio. Ten minimalistyczny design, super, coś wspaniałego. Tutaj grafik zrobił naprawdę dobrą robotę. Ale już nie przedłużajmy, zróbmy sobie ten klasyczny opening. Dobiorę się do tej klawiatury i zobaczymy razem wspólnie, co też tutaj ciekawego się znajduje. Odbezpieczam folijkę, która już nam nie będzie potrzebna. No i to jest ten moment. Wysuwamy. Wow. Wow. Zobaczcie to. Jaka dbałość o detale. Jaki gruby karton. Otwieramy. No mega. Pudełko to jest 10 na 10. Jest tutaj informacja. Dark Project, żebyśmy wiedzieli, z kim tutaj była robiona kolaboracja dwóch ulubionych youtuberów. <laughs> To jest dosyć śmieszne. Nieźle, nieźle. Fajna rzecz, fajny gadżet, dbałość o użytkownika. Tu jeszcze mamy taką przekładeczkę, gąbeczkę, no i klawiatura. Moi Państwo, szanowni, ale ona jest ciężka. Naprawdę, no. Jeszcze tą pokrywkę. Ile tu jest zabezpieczeń klawiatury? Aż mi odjęło mowę, po prostu jest obłędna. Piękna, piękna klawiaturka. Jak te klawisze chodzą. No, moi drodzy, to będzie absolutny sztos. Już mogę Wam powiedzieć, że zakochałem się w tych klawiszach, zakochałem się w tej mechanice tego wszystkiego, w tej wadze. Zobaczcie, jak to wygląda.
Designerzy odwalili tutaj kawał solidnej roboty. Ale wrócimy jeszcze do tej klawiatury, bo to nie wszystko, co tutaj się znajduje. Za chwilkę to sobie obejrzymy. No jeszcze się nacieszę, pewnie macie na przebitkach, jak ta klawiatura wygląda. Powiem tak, no, na pierwszy rzut oka od razu 10 na 10. Obudowa klawiatury wykonana jest z jednego kawałka aluminium, co zapewnia jej solidność i stabilność na biurku, eliminując przesuwanie się podczas pracy czy grania. Dzięki pełnej konstrukcji poprawia także doznania akustyczne, oferując ciche i precyzyjne działanie. Sercem tej klawiatury są autorskie przełączniki G3Ms Moonstone, stworzone po miesiącach analiz i testów. Udoskonalone względem poprzedniej wersji, oferują dłuższą sprężynę i szybszy powrót klawisza, co przekłada się na dynamiczne pisanie i granie. Klawiatura wspiera technologię Hot-Swap, umożliwiając łatwą wymianę przełączników mechanicznych 3 i 5-pinowych, bez potrzeby lutowania czy rozkręcania. To zapewnia maksymalną elastyczność i ułatwia konserwację. ALU87B Delta oferuje w pełni konfigurowalne podświetlenie RGB z paletą 16,7 miliona kolorów. Sterowanie barwami, efektami oraz jasnością odbywa się za pomocą skrótów klawiaturowych lub oprogramowania dostępnego przez przeglądarkę internetową. Autorski profil keycapów CSA o lekko zaokrąglonym kształcie i delikatnie pochylonych bokach zapewnia naturalne wrażenia podczas pisania, zmniejszając zmęczenie palców. Nasadki wykonane z trwałego tworzywa PBT w technologii Double Shot gwarantują odporność na czynniki zewnętrzne oraz długowieczność symboli na klawiszach. Innowacyjna konstrukcja typu gasket mount, w której płytka z klawiszami zamontowana jest na silikonowych podkładkach, poprawia komfort pisania i nadaje klawiaturze unikatowe brzmienie. To rozwiązanie dotychczas zarezerwowane dla znacznie droższych konstrukcji zostało zaimplementowane w modelu Delta. Tytułem podsumowania Dark Project ALU87B Delta to klawiatura mechaniczna klasy premium, która łączy solidną konstrukcję, zaawansowane przełączniki i pełną personalizację, spełniając oczekiwania nawet najbardziej wymagających użytkowników. W ogóle jak ona jest absurdalnie ciężka. Ten Escape od razu rzuca się w oczy. Enter, klawisze wszystkie pięknie spasowane. Tu nie ma się do czego przyczepić. No, to będzie sztos. Dobra, zobaczmy, co tu jest jeszcze, bo to nie wszystko, co my tu mamy. Jest przewód. Podejrzewam, że jest to przewód USB i nie byle jaki. Przewód w ładnym białym oplocie.
No pięknie będzie pasował i leżał na biurku. Co my tu jeszcze mamy? Możemy to sobie wszystko wymienić. Troszkę Wam przybliżę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Są w takim pudełeczku. Jest informacja o gwarancji, numer seryjny. No nie, no to jest już, to już jest przeginka. Zobaczcie, co tu jest jeszcze. Mamy tego chwytaka do wyciągania, też sygnowanego Dark Project. Rewelacja, no takich dodatków się tutaj absolutnie nie spodziewałem. Ale to jeszcze nie wszystko, to chyba są zapasowe jakieś wymienne klawisze. Co my tutaj mamy? A, tak myślałem. Zobaczcie, jeśli komuś by nie przypasował na przykład Enter, spacja albo Escape, to może sobie je wymienić na taki bardziej tradycyjny Escape. No i tu możemy się przypatrzyć, jak te klawisze są pięknie wykonane. To jest naprawdę kawał solidnego plastiku. Spacja bardziej klasyczna. Od razu powiem, że ta mi się bardziej podoba. No i Enter jako przycisk startu. Tu nie wiem, czemu mógłby być domyślnie właśnie ten start, ale będzie więcej zabawy w wymienianie, bo będziemy na pewno to sobie wymieniać. Te egzemplarze lądują tutaj. Mamy jeszcze taką książeczkę, podejrzewam, że będzie to instrukcja, specyfikacja. Mamy tu informację o wadze 1550 gramów. Ma ona obsługę hot-swapa i wszystko to, co najważniejsze. Są przyciski funkcyjne, czyli z klawiszem funkcyjnym. Nie ma tutaj co prawda tych nadruków, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Co jest tutaj jeszcze? Są jeszcze śrubki, są jeszcze te podkładeczki. Ale na samym dole jest jeszcze... O nie, no w tej cenie jeszcze ten wymienny element to jest jakieś po prostu coś nieprawdopodobnego. Słuchajcie, no możemy to sobie rozkręcić i ten silikonowy element wymienić. Także jeśli komuś ten aktualny mechanizm to wszystko nie pasuje, no to jeszcze to sobie może zupgrade'ować. Może to sobie jeszcze pod siebie ułożyć. Tu w ogóle jest kolejna taka podkładka z tej gumy czy tam silikonu. No, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem, żeby tak dużo akcesorii było dołączanych. No i Na koniec jeszcze ta metalowa płytka. Jak to sobie zastosujemy, no to jeszcze bardziej dociążymy całą klawiaturę. Ciężko wychodzi, trzeba tu uważać, żeby nie pozahaczać. Dobra, mamy to. No nie. Czy coś tu jeszcze się znajduje? Nie, to wszystko, ale tych dodatków jest naprawdę mnóstwo. No dzięki temu będziemy mogli zindywidualizować tą naszą klawiaturę, trochę nadać jej indywidualnego looku. Także no, jeśli chodzi o dodatki, o możliwości rozbudowy, o te wszystkie bajery, no tu jest naprawdę na bogato. Nie szczędzili nam dodatków. I to akurat jest piękne. Ja na pewno na początek nie będę sobie jeszcze wymieniał tych podkładek tutaj pod te mechanizmy. Zostawię sobie oryginały. Po prostu zobaczę, jak będzie mi się pracowało na tym, co mam. A może za jakiś czas właśnie spróbuję to trochę zupgrade'ować i zobaczyć, jaka będzie różnica. Że jeśli chodzi o ilość dodatków, to jest naprawdę grubo. Jest wszystko to, co powinno być, a nawet o wiele, wiele więcej. Nie ma się tu absolutnie do czego przyczepić, więc nie pozostaje mi nic innego, jak podłączyć tą klawiaturę, zainstalować oprogramowanie, no i testować, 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 zobaczyć, jak ta klawiatura będzie się sprawowała w codziennym użytkowaniu. W ogóle też odkryłem fajne zastosowanie tego plastiku. Możemy, jeśli wiemy, że dłużej nie korzystamy z klawiatury, to możemy po prostu go sobie tak nałożyć na klawiaturkę i nic nam się tutaj nie będzie kurzyło, jeśli wyjeżdżamy na dłuższy urlop. Fajna sprawa, fajny dodatek. Trochę mnie nie było, trochę potestowałem parę dni tą klawiaturkę. Ja używałem jej, tak jak Wam mówiłem na początku, z programami typowo graficznymi, programami do montażu, programami do edycji grafiki rastrowej, wektorowej. No i muszę Wam powiedzieć, że klawiaturka sprawuje się wyśmienicie. Przede wszystkim bardzo fajnie tutaj to wszystko pracuje, mechanizmy, ona jest bardzo cicha. Zobaczcie, a właściwie posłuchajcie. Spacja jest praktycznie niesłyszalna, a te kliki tutaj, no to muzyka, poezja dla moich uszu. Jeśli chodzi o gry, no bo gry też odpaliłem. Tutaj nie ma się zupełnie do czego przyczepić. Myślę, że gracze będą w niebo wzięci. No i cena na dzień dzisiejszy 399 zł, więc cena jest rewelacyjna jak za taką klawiaturę, za takiej klasy sprzęt. Mogę tylko z czystym sumieniem ją polecić. Więc jeśli ktoś byłby chętny, to namiary, gdzie kupić, linki zostawiam Wam w opisie, tam znajdziecie.
Myślę, że będziecie na pewno zadowoleni, tak samo jak ja, bo klawiaturka absolutny hit, 10 na 10, godna, godna polecenia. Mi podczas pracy, podczas pisania tekstów absolutnie nic złego się z nią nie działo. Bardzo wygodna, skoki tutaj te wszystkie spasowania idealne. Myślę, że przetestuję ją bardzo długo, jeszcze kolejne kilka miesięcy będę ją katował. Dam Wam wtedy też takiego update'a, jak ta klawiaturka się dłużej sprawuje po dłuższym czasie, ale tak na szybko chciałem też nagrać, bo wiem, że dużo z moich widzów szuka fajnego prezentu na święta, więc macie hit gwarantowany. Dla każdego fana gier, PC-ów super opcja. Także słuchajcie, no na dzisiaj byłoby tyle, ja będę się z Wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie ciekawy komentarz, czy chcielibyście dostać taką klawiaturę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.